Bracia Karamazow to monumentalna powieść Fiodora Dostojewskiego, która przenosi nas w głąb duszy ludzkiej i stawia przed nami fundamentalne pytania o wiarę, moralność i naturę człowieka. Książka opowiada o losach trzech braci Karamazow, porywczego Dymitra, racjonalnego Iwana oraz mistycznego Aloszy, którzy stają w obliczu tragicznego konfliktu z własnym ojcem, chciwym i rozpustnym Fiodorem. Każdy z braci reprezentuje różne aspekty ludzkiego ducha, od pasji i emocji, przez rozum i wątpliwości, aż po wiarę i duchowość. Kiedy w rodzinie dochodzi do brutalnej zbrodni, wszyscy bohaterowie muszą skonfrontować się ze swoimi przekonaniami i stanąć twarzą w twarz z najciemniejszymi zakamarkami własnych dusz. Powieść bada nie tylko ich osobiste dramaty, ale również rozciąga się na szersze tematy, takie jak relacje międzyludzkie, wina i kara, wolność i odpowiedzialność, a także poszukiwanie sensu życia. Czytanie Braci Karamazow to niezapomniana podróż w głąb filozoficznych rozważań, które pozostają niezwykle aktualne, mimo upływu czasu. Książka ta jest głęboko humanistycznym studium ludzkiego serca i jego zmagań z moralnymi wyborami, które nie przestają fascynować i inspirować czytelników na całym świecie. Jeśli poszukujesz książki, która otworzy przed tobą nowe horyzonty myślenia i zmusi do refleksji nad własnym życiem, Bracia Karamazow są pozycją obowiązkową. To dzieło, które stawia więcej pytań niż odpowiedzi, ale właśnie dlatego jest tak niezwykle wartościowe.